dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego roku. Pokażę Wam, jak to wygląda na koniec lata, w sumie już na początku jesieni. Duże, bardzo duże brugmansje. O, i tutaj palmy i banany. Bardzo duże palmy. Palma kokosowa. Hortensja. Część jeszcze białe, czyli świeżo kwitnące, część już po przekwitnięciu, ale cały czas z kwiatami. Te dopiero będą kwitnąć.